Oto pieniądze. Mamy umowę. Obraz jest teraz twój. Dziewczyny, to nasza szansa. W nogi! Dokąd pójść teraz? Wyjście! Gdzie my jesteśmy? To wygląda jak uczelnia. Klasa! Nie, diamencie, w tę stronę. Wow! Nowe dziewczyny, zajmijcie miejsca. Okej. Zaczekaj, ławki są zbyt nijakie. Potrzebujemy specjalnych, ponieważ nie jesteśmy zwykłymi studentkami. Otwieram portal. Nałożę farbę tutaj. To mój ulubiony odcień. Gdzie jest wiadro? To takie dezorientujące. Wezmę więcej materiałów budowlanych. Pomaluję tu i tam. I teraz szmaragdowe biurko jest gotowe. Ładne. Ja użyję magii klejnotów. Wyszło ekstra. Rubin coś kombinuje. O nie! Tylko nie to! Nie pozwól jej kichnąć. Udało się nam. Pomożemy ci, Rubinie. Na razie zrób sobie przerwę. Gotowe. Mam u was dług.
Huh?
Co zmieniłyście te ławki? Są świetne. Każdy zasługuje na piątkę. Hej, Andrzeju. Hej, mała. Czy randka jest aktualna? Co o nim myślisz? Jeszcze nie zdecydowałam. Dzisiaj po zajęciach? Jasne. Hej, Andrzeju. Czy nasza randka jest aktualna? Widzisz to? Wiedziałam. Jutro po szkole? Musimy uratować diament. Potykanie się uratuje ją przed randką. Auć! Wszystko gra? Chyba tak. Musimy coś zrobić. Spodoba jej się. Cześć! Jak ci się podoba nowy projekt stołu? Bukiet jest gotowy. Cześć! E, hej! To jest dla ciebie. Dzięki. Pachnie wspaniale. Ble, ochyda. O nie, znikam stąd. Co to było? Misja przebiegła gładko.
Moje nowe paznokcie są oszałamiające, hmm. ale nie słyszę żadnego podziwu. Szmaragdzie? Tak? Hmm. Nie mam pojęcia. Rubinie, nic nie zauważyłaś?
Huh?
Diamencie wszystko gra? Szmaragdzie, czy mogłabyś zrobić ładne zdjęcie moich paznokci? Dziękuję bardzo. Nie, coś jest nie tak.
Huh?
Wiem, brakuje nowej bransoletki. Owiń drut jubilerski na podstawie paznokcia w kształcie kryształu.
Out.
Dodaj teksturę za pomocą szczypiec i więcej kryształów. Dodaj klejnoty za pomocą ogniwka. Bransoletka jest gotowa. To świetne zdjęcie. Udostępnij na Instagramie. Co? Trzy polubienia? Czemu tak słabo? Rubin?
Huh?
Na serio, kto ci to polubił? Nieważne. To działa. Hmm? O, ja też chcę być trendy. Dziewczyny, dzisiejszy trening był super. Hej, dziewczyny. Cześć. Ktoś potrzebuje prysznica. Co? Prysznic klejnotów różni się od zwykłego. Wow. Hej! Pa, nie mamy czasu. Szykujemy sesję zdjęciową. Jakie zdjęcia chciałybyście dostać? Powinny być luksusowe. Nie, wspaniałe. Zabawne. Rozumiem. Uśmiechnijcie się i spójrzcie w obiektyw.
Ah.
Zobaczmy, jak wyszło. Jestem wstrząśnięty. Czy możemy rzucić okiem?
Hmm. Um.
Tu są tylko kryształy. Wiesz ty co? A przybrałyśmy najlepsze pozy. Mam na tym punkcie obsesję. Zapięcie nie może się otworzyć. O nie. O nie. O nie. Trzęsienie ziemi? Ratuj się kto może. Rubinie, uspokój się. Błagamy. Zbiorę wszystkie spinacze.
Oh, wow.
A ja zrobię dla nich organizer. To miłe z twojej strony. Użyj dużo farby. Pokryj organizer na przybory biurowe, używając farby akrylowej. Mamy za mało błyskotek. Udekoruj kryształami. Wow, to jest cudowne.
Zakurzona stara szafka. Co to jest? Hej, czy wiecie, jak to się nazywa? Napiszcie w komentarzu.
Hmm.
Zostawiłam coś za sobą. Cześć, gdzie twój obiad? Chciałyśmy coś przekąsić. Obiad! A więc o to chodzi. Jest na to rozwiązanie. Pisz notatki. Nie zapomnij o kolacji i szmince. Dzięki. Jak miło z waszej strony. Wracamy na zajęcia. No i zapomniała o notatkach. Miałam coś zrobić. Notatkę? No właśnie, dziękuję. Muszę zrobić okładkę. Nigdy nie powiedziałaś nic mądrzejszego. Wytnij kryształowy szablon z tektury holograficznej. Dzięki, to może się przydać. Przyklej detale z brokatowego papieru piankowego. Przygotuj kopertę i włóż notatki. Okładka jest gotowa. Niezupełnie. Dodaj łańcuszek, aby zawsze były pod ręką. Dziękuję. A co jeśli zrobimy imprezę paznokciową? Zróbmy to. Niewiarygodne. To one. Klejnotowe dziewczyny? Jestem waszą największą fanką. Mogę dostać autograf? Oczywiście. Ups, to trafi do śmieci. Czekaj, naprawię go. Zostań tu. Ale potrzebuję miejsca do pracy. To wystarczy. Wycinamy kawałki. Wytnij kryształy z tektury holograficznej używając szablonu. Bez pośpiechu. Gotowe? To temperówka. Trzymaj. Przymocuj do temperówki. Taśma. Udekoruj dolną część metaliczną taśmą. Zatemperuję ołówek i dam autograf. To jest dla ciebie. I szmaragdowa temperówka na pamiątkę. Ale wrażliwa. Ona potrzebuje pomocy. Wszystko gra? Wielkie dzięki. Wszystkiego najlepszego dla mnie. Ekstra. Więc gdzie są moje prezenty? Masz urodziny. Nie miałyśmy pojęcia. Co? Nie macie prezentów? Tak mi smutno. Powinnyśmy coś wymyślić. Wiem. Potnij gumkę i pokryj ją zielonym perłowym pigmentem. Pomożemy. Teraz łańcuszek. Dołącz akcesoria do kolczyków. Gotowe. Jak mamy to wręczyć, żeby zrobić odpowiedni efekt? W ten sposób. Brzmi świetnie. Pani Majko, wszystkiego najlepszego. To dla mnie. To znaczy tak wiele. To najlepszy prezent w historii. Dziś mamy test. Czas start. Czy mogę iść do łazienki? Śmiało, jeśli musisz.
Gdzie mam ukryć ściągawkę? Portal! Oto wisiorek. Dokładnie tego potrzebowałam. Jaka jest odpowiedź na czwarte pytanie? A. Już wróciłam. Z tą ściągawką, która zawiera wszystkie odpowiedzi. Hmm. A co to jest? Wyczuwam, że ktoś zgapia. Skanowanie w poszukiwaniu ściągawek. O nie. Ups. Wykrywacz ściąg uruchomiony. To koniec twojego testu. To się nie powtórzy. To szaleństwo. Skończyłam. Przerwa. Nareszcie. Koniec zabawy. Ruszamy na huśtawki. Przerwy zawsze są świetne. Tu jesteście. Przyłapane. Wracajcie do obrazu. Teraz. Gdzie jesteśmy? Co to za koszmar? Cóż w tym miejscu przydałoby się sprzątanie? Powinnyśmy zbudować tu sekretny pokój? Naszkicuję plany. Potrzebujemy miejsca dla diamentu, rubinu i dla mnie. Pozwól nam zobaczyć. Gotowe. Co myślicie? Zbudujemy dla ciebie drugie piętro. Łóżko będzie tutaj. To dość niezrozumiałe. Dokąd idziecie? Znalazłam drabinę. I mam zapasy. Pomogę to wszystko posprzątać. Pozbądźmy się tych rzeczy. Pomogę wam. O! Udało się! Zacznijmy budować ramę. Przyniosę więcej zapasów. Prawie na miejscu. Och, ale to ciężkie. Śmiało, jeśli nie masz niczego innego do roboty. Trzymaj, a ja dokręcę śruby. Udało się. Mogę spróbować? Pewnie. One dają z siebie wszystko. Udało się. Musimy tylko umieścić ramę tam, gdzie jej miejsce. Ruchy. Dlaczego to wszystko robisz? Może po prostu użyjemy magii klejnotów. To jest o wiele łatwiejsze. Wypróbujcie to. Ups. Drugie piętro jest moje. Zapomnij. Drugie piętro będzie moje. Kamień, papier, nożyce. Jak zawsze kamień. Pierwsza. O nie. Zatrzymam cię.
Drugie piętro będzie moje. Jak tam sobie chcesz. Tu jest za wysoko. Nie wejdę bez pomocy. Potrzebuję stołka. Nie, stołek nie pomaga. To na nic. Diamencie, nie smuć się. Zrobimy dla ciebie drabinę. Zrobione. Wow, to jest prawdziwa drabina. Coś poszło nie tak. To jasne, musisz ją zamocować. Zrobione. Jesteście bardzo miłe. Czerwień to mój ulubiony kolor. Odmalowanie ramy było świetnym pomysłem. I pomaluję wszystko za pomocą magii. Bułka z masłem. O!
Hmm.
Będę potrzebowała materaca. Jakieś pomysły? Za dużo tego samego koloru. Potrzebuję materaca. Ten materac jest mój. Teraz jest mój. Oddawaj. Ani mi się śni. To czeka cię niespodzianka. Auć! Ten materac jest bardzo niewygodny. Szmaragdy. A więc to dlatego. No tak, są moje.
Hmm.
Będę miała najdelikatniejszy materac. O ludzie, teraz nie mamy materaca. Nie płacz, też będziesz miała. Koc? Dzięki. Do usług. Moje łóżko jest gotowe. Czegoś brakuje.
Hmm.
Wiem.
Hmm.
Tego było mi trzeba. Hej, co powiesz na zamianę pierścionka za twój welon? To prawdziwy diament. Stoi, możesz go sobie wziąć. Zasłonka tworzy wspaniały baldachim.
Hmm.
Dodam trochę świateł. To oświetlenie nie jest dla mnie wystarczające.
Hmm.
Otwórz portal. Hej, poproszę diamentowy żyrandol. Oczywiście. Kto płaci? To wystarczy na dziesięć żyrandoli. Jestem bogaty. Świetnie, doskonale wręcz.
O, też mogłabym założyć żyrandol. Portal. Znowu, proszę. Po co mi papier toaletowy? Trzymaj.
Hmm.
Mam dość tych portali. Ona naprawdę potrzebuje pomocy. Co? Nie ma już diamentów. Potrzebuję tego. Możesz to sobie wziąć. Dziękuję. Rubinie, to jest dla ciebie. O, dzięki, diamencie. Ta lampa jest cudowna. Do usług. Jak zrobić lampę ze szmaragdów? Zaklęcie wzrostu. Udało się. O! Też chcę wyhodować rubinową lampę. Rubinie, zmień się w lampę. E, nie wyszło. Nie martw się, udekorujemy ścianę obok łóżka. Zróbmy to. Co one kombinują? Jest bezpieczniej, gdy masz młotek. Ale hałaśliwe istoty. Nie mogę się skupić. Kiedy to się skończy? Skończyłyśmy ze ścianą. Bada bing, bada bum. Mamy mikrofon. Ja też uwielbiam śpiewać. Stań w kolejce. To jest nie do zniesienia. Potrzebuję zasłonki, żeby zablokować ten hałas. Teraz mogę czytać w spokoju. Śpiewajmy razem. Dziewczyny, gdzie one poszły? Chciałam pokazać im mój pokój. Niespodzianka! Wspaniale! Moje łóżko jest teraz czyste i ładne. Diamencie, pościągałaś mi łóżko. Proszę, wstań. Spójrz na to, Rubinie. Znowu zaczynacie? Nie podobała jej się roślinka. Jestem zbyt zestresowana. Muszę zablokować niechcianych gości. Usiądźmy. Stop. Patrz na to. Przepraszam, te stalagmity same wyrosły. Wiadomość. To urodziny mojej przyjaciółki. To jej urodziny. Rozumiem. Są jej urodziny? Muszę zdobyć prezent. Wszystkiego najlepszego, laski. Oto prezenty.
Wow!
Rubinowa poduszka. Szmaragdowa poduszka. Diamentowa poduszka. Jest najlepsza. Moja poduszka jest najwygodniejsza. Nie ma tu dla ciebie miejsca. Ale gdzie mam trzymać te wszystkie rzeczy? Wiem, potrzebuję półki. Zmieszczę tu wszystkie moje rupiecie. I moje, i moje też. Ta zuchwałość. Mam pomysł. Nie tak szybko. Najpierw musicie zapłacić za przechowywanie. Dobra, trzymaj. Zabieraj to. Potrzebuję własnej półki.
Hmm.
Udekoruję to trochę.
Wow.
Ja też będę miała własną półkę. Moja półka będzie również ozdobiona szmaragdami.
Hmm.
Ojej, co za niesamowita ramka na zdjęcia. Jest cała w klejnotach. To jest moje. Nie, bo moje. Największym klejnotem jest nasza przyjaźń. To miejsce będzie nieskazitelne. Kto to? Kocham wakacje. Jestem gotowa na spa i odpoczynek. Gdzie w pobliżu jest plaża? Witamy w naszym hotelu. Cześć. Co? Wszystkie trafiłyśmy tutaj? Co za zbieg okoliczności. Nie mam gdzie się ukryć przed nimi. Chodźmy wybrać pokój. Cześć. Potrzebuję tego eleganckiego apartamentu. To ja potrzebuję. A właśnie, że ja. Dziewczyny, nie kłóćcie się. Zamieszkajmy razem. A poczekajcie, to pokój jednoosobowy. Nie psuj nam zabawy.
Oh.
Mamy porę wakacji. Czy to jest to, co nazywają luksusowym apartamentem? Menadżerze, wracaj! Luzik, siostro. Mają tu tyle interesujących rzeczy. Kochane, znalazłam coś. Czy mogłybyście spojrzeć na to cudowne pudełko? Pozwól mi. Tu jest ostrzeżenie. Nie dotykać.
Hmm.
Otwórzmy je. O, światło jest zbyt jasne. Moje oczy. Rubinie, spójrz na siebie. Co się dzieje? Mam ogon? To jest nieziemskie. Zrobię fotkę. Co tu się dzieje? Spójrz na siebie.
To szaleństwo. Czy zmieniłyśmy się w syreny? Tak, właśnie tak! Ten plan już nie zadziała. Potrzebujemy nowego. Na syrenie perełki. Pozbądźmy się starej kanapy. Magio klejnotów, pomóż nam. Nie działa. Ty spróbuj. Użyję całej mojej mocy. Zróbmy to razem. Nie ma mowy, żebyśmy mogły przesunąć tę kanapę. Znalazłam deski. O, sufit przecieka. O nie, znowu mam ogon. Ojej. Przywrócę kanapę do stanu, w jakim była. Nie, jest doskonale. Cieszę się. O! Wyczyściłaś pokój z całego bałaganu. Twoja moc jest niesamowita. Nadszedł czas na dekorowanie ścian. Namaluję egzotyczne ryby morskie. Tak, szybciej! Malowanie ogonem to taka zabawa. O, ktoś dzwoni. Tak, dobrze cię słyszeć. Nie uwierzysz, co mi się przydarzyło. Oto podpowiedź. Łuski i płetwa. Diament znowu leniuchuje. Hej! Pomóż mi! Co tam? Ja też tu maluję. Super! Budujmy. Przykręcę tę belkę tutaj. Przytnę. To niezły początek. Po co komplikować sprawy, skoro możesz użyć magicznego tabletu? Pokażę ci. Odwróć tę część. Łatwizna. Fajnie. Daj mi to. Też chcę. Teraz złóż wszystko w całość. Raz, dwa, trzy. Daj mi spróbować. Prawie skasowałaś wszystko. Ach, dobrze, że można przywrócić pliki. Dobrze ci tak, skoro nie pozwalasz mi budować. Dobra robota, syrenki. Udało się. Zaraz wracam. Komu potrzebny jest materac? Milionowe dzięki. Są super ciężkie. Nie dla mnie. Wspaniale jest mieć super siłę. Czas na udekorowanie tego miejsca. Już sama szczypta magii stawia lampki na ścianie. I dodam tiul. Wspaniale. Co tam masz, szmaragdzie? Sprawiłam, że łóżko wygląda jak ocean. Jest piękne. Dobrze, że mam już kilka ryb. O, rubinie.
Twoje ryby zniknęły. Nie. Proszę, uspokój się. Pomożemy ci udekorować łóżko. Mam siatkę. I korale. Jestem wam bardzo wdzięczna. Jesteśmy syrenkami. Dzięki, Szmaragdzie. Dzięki, Dia... Gdzie ona jest? Tutaj. Poczarujmy trochę. A teraz wokół mnie rozpryskują się fale. Diamencie, zrób mi zdjęcie z falami w tle. I uśmiech. Zabieram tę fotkę. To jest nie do zniesienia. Nigdy wcześniej nie widziałam czegoś tak zabawnego. Ona jest taka głośna. Muszę coś zrobić. Akwarium jest pełne wodorostów. Ale nie mogę dotknąć wody. Znalazłam rozwiązanie. Patyczki są dokładnie tym, czego potrzebuję. Zrobię zasłonę z wodorostów. Nie! Rubin nie może mieć chwili wytchnienia. Yo, yo! O, zobacz na to, Szmaragdzie. Co jeszcze tu mamy? To my! Mogłabym patrzeć na nas bez końca. Wiesz co? Potrzebujemy basenu. Skok na bombę! Proszę, nie skacz! Nie rób tego! Znów jesteśmy syrenami. Potrzebna nam jest zjeżdżalnia wodna. Co sądzicie? Żadnych zjeżdżalni. Dobrze, pa zabawo. O, co to? Krab? Jak się tu znalazłeś? Będziesz moją ozdobą. Czas na przekąskę. Gdzie jest moja ulubiona tabliczka czekolady? Ktoś już zaczął ją jeść? Kto to był? Jak myślicie, która z moich przyjaciółek zjadła mi przekąskę? Napiszcie w komentarzu. Czas na selfie. Świetnie. Czekaj chwilę. Gdzie się podział mój kolczyk? Nie tu. Ani tu. Pod poduszkami? Nie ma go. Szmaragdzie. Ojej, przepraszam. Potrzebuję więcej światła. Włączam wyjątkową lampę. Gotowe. Oto mój kolczyk. Mam cię. Poprawianie wystroju nie zaszkodzi. Portalu, otwórz się. Hej, dasz mi trochę baniek mydlanych? Nie. A w zamian za diamentową spinkę do włosów? O tak, dziękuję. Bańki mydlane. Za pomocą magii zmienię was w doskonałą dekorację. Świetnie.
Co nowego w świecie?
Wow.
O, korona syreny. Chcę ją. O tak, pasuje jak ulał. Hej, kto za to zapłaci? Skończyłam czytać.
Hmm.
Co jest nie tak z tymi kartkami? O nie, dlaczego tak wieje? Pomóżcie, zaraz mnie zmiecie. Diamencie, proszę wyłącz suszarkę do włosów. Co? Nie słyszę. Suszarka do włosów. To stracona sprawa. Wiadomość? Kto to może być? Zobaczmy. O, zaproszono mnie na randkę. Randka? Potrzebujemy kącika dla urody. Od czego zacząć? Kumpelki, pomyślałam o wszystkim. Toaletka jest gotowa. Ja pójdę pierwsza. Co? O nie, atak wodny. A! Ja odpadam. Mój stół. O, zabierzcie ten ogon. Dziewczyny, przestańcie się kłócić. Uspokójmy się i zobaczmy, kto wysłał do nas tego es em es a. Cześć! Co? Ten menadżer próbuje nas oszukać. Musimy dać mu nauczkę. Hej, czekasz na nas? Ups. Ja muszę zmykać. Łapać.